Witam wszystkich w moim tutorialu pod tytułem Jak stworzyć postać w LEGO Racers. Budowa będzie się składać z trzech części, jakimi są budowa kierowcy, licencja, no i oczywiście budowa wehikułu. Zaczynamy. Najpierw zaczniemy od budowy kierowcy, zrobimy moją postać, to tylko na przykład, czyli kask Nova Hunter, głowa Androida, tułów Commander Colda i nogi Alpha Dragonis. Przechodzimy do licencji. W niej dajemy naszej postaci imię i mamy możliwość robienia mu uśmiechu, złości, mrugnięcia okiem, dużego uśmiechu, smutku oraz dźwienia. Trzeci etap to budowanie samochodu. Przykładowo zrobimy auto Rocket Racera. Klikamy Finish i mamy naszego bohatera, który jest gotowy do wyścigu. Pamiętajcie, że to działa tylko w pełnej wersji. Pozdrawiam.